Buongiorno Italia, buongiorno Piemonte. Jestem w północnym regionie włoskiego buta. Pokażę Wam Piemont i jego liczne atrakcje. Zapraszam Was na fascynującą wycieczkę do miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć, będąc w Piemoncie. Jesteśmy w Turynie. Turyn to stolica regionu Piemont. A Piemont, właściwie Piedmonte, oznacza u stóp gór. W XIX wieku w przewodniku Jamesa Cooka było napisane, że Turyn to miasto niewarte ani chwili uwagi. A ja wam naszą wycieczką po całym Piemoncie i Turynie udowodnię, że Piemont i Turyn to wspaniałe miejsca na zwiedzanie, wypoczynek, poznawanie świata i napawanie się wspaniałością kultury włoskiej. Chodźcie ze mną zwiedzać Piemonte. Historia tego miasta zaczęła się już w I wieku przed naszą erą. Od XVI wieku Turyn jest stolicą Piemontu i siedzibą królów dynastii sabaudzkiej, która panowała we Włoszech przez 800 lat. A teraz zapraszam Was do czekoladowego raju, bo właśnie Turyn był pierwszym miejscem we Włoszech, gdzie zachwycono się smakiem czekolady, która przybyła do Italii dzięki portugalskiemu pochodzeniu żony króla Vittorio Emanuela II. W XVII wieku sprowadziła ona do Włoch ziarno kakaowe i tajemne receptury na sycące napoje o smaku czekolady. Moje zaskoczenie budzi ogromny budynek z czerwonej cegły. Jak to? Przecież Włochy to kamień i marmur. Skąd to tyle budynków z cegły? Nasza przemiła przewodniczka Marisa chwali mnie za spostrzegawczość i tłumaczy, że w Piemoncie były ogromne złoża gliny, z której wypalano cegły i stawiano budynki. A ten pełen sztukaterii budynek okazuje się być miejscem narodzin króla Vittorio Emanuela II. Tak, tak, tego od żony z czekoladą. Przed nami kolejna perła historii i architektury Piemontu. To Palazzo Carignano. Ten XVII-wieczny zabytek jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Miejsce to szczyci się nie tylko bogatą historią i piękną architekturą, ale także unikalnymi wnętrzami, w których znajduje się Narodowe Muzeum Zjednoczonych Włoch. Właśnie tutaj dowiadujemy się, skąd pochodzi nazwa Turyn, a po włosku Torino. Turyn, Torino, Toro, Toreador, coś wam to mówi? Tak, mówiąc krótko, Turyn to bycze miasto. W Turynie, podobnie jak w całym Piemoncie, fascynująca historia wygląda z każdego zaułka i zapraszająco mruga okiem do turystów. A teraz coś dla miłośników romantycznych randek, ekskluzywnych zakupów, spotkań ze sztuką i niezwykłymi artefaktami sprzed stuleci, czyli Galeria Subalpina. Pomiędzy dwoma głównymi placami Turynu, Piazza Castello i Piazza Carlo Alberto, stoi dumnie jedna z najstarszych galerii handlowych Piemontu. Powstała w XIX wieku, a zaprojektował ją Pietro Carrera. Budynek wzorowany jest na paryskich pasażach handlowych przeznaczonych dla rekreacji i rozrywek ówczesnej burżuazji. Mój największy zachwyt budzą starodruki w jednym z najbardziej cenionych światowych antykwariatów. Kiedy oglądam te pożółkłe dzieła ówczesnego drukarstwa, zastanawiam się, przez ile rąk i domów przeszły, kto je czytał, jakie wydarzenia przetrwały. No cóż, liberi sua fata habet, czyli i ludzie, i książki mają swoje losy. Naszą turyńską wycieczkę kończymy w krainie rozpusty bulgoczącej czekoladą i wspaniałymi włoskimi przekąskami, czyli w kawiarni Montesano. Obowiązkowo musimy spróbować słynnego lokalnego specjału, czyli napoju, a wręcz sutego deseru o nazwie bicerin. To gęsta, gorzka czekolada, nad którą osiada gorąca, mocna kawa, a na górze jest chmurka puszystej, bitej śmietany. Spacer kończymy na Piazza Carla, czyli na placu Karola, który dumnie żegna nas dwoma bliźniaczymi kościołami świętego Karola i świętej Krystyny. Znacie powiedzenie, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu? Ma ono swoje uzasadnienie, bo w niemal każdym włoskim mieście znajdziemy ulicę Via Roma, więc i w Turynie nie mogło jej zabraknąć. Kultowy budynek Turynu, Mole Antonelliana. Słuchajcie, ten budynek został wymyślony w XIX wieku i w tym też wieku postawiony i stał bezużytecznie przez 150 lat. Miała być w nim synagoga. To się nie udało. Dzisiaj jest w nim Muzeum Kinematografii, które oczywiście zwiedzimy.
A w gościnnym Turynie czeka na nas jeszcze wiele niespodzianek. A ja patrzę na przystojnych Włochów i postanawiam, że będę uczyć się włoskiego, bo jak się z nimi dogadam. A może Mamma Mia i Amore Mio na początek wystarczy? No, na jakiś czas na pewno.
Skinny. The lights were dimmed as our eyes met and you saw me. And forevermore, I like to share that vintage dream. La di la di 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 di.
I teraz musicie wybrać, gdzie idziecie ze mną. Muzeum Kinematografii, tutaj, albo niezwykłe miejsce, Galeria Italia. Tam są dzieła sztuki wszelkiej maści. Wybierajcie, co zwiedzimy. Lasciatemi cantare.
La di la di di la di di. La di la.